Podatek katastralny jednak wejdzie do Polski. Właściciele nieruchomości straciliby krocie. W Polsce znów zrobiło się głośno o ewentualnym wprowadzeniu nowego podatku od nieruchomości, a wprowadzenie tego podatku katastralnego zostało zarekomendowane przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Nowa opłata miałaby na celu częściowe poprawienie finansów publicznych Polski. Najbardziej ucierpieliby jednak właściciele mieszkań i lokali usługowych. W skali roku musieliby sporo oddać do Skarbu Państwa. A więc, czy podatek katastralny rzeczywiście jest brany pod uwagę przez rządzących? Dzisiaj sprawdzam, mówi Edyta Hołdyńska.
Polacy mają płacić podobny podatek do takiego, jaki obowiązuje w Niemczech czy Francji. Tego chciałby Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Problem w tym, że Polacy tak bogaci jak Niemcy czy Francuzi nie są. Czy rząd podejmie taką inicjatywę, czy wprowadzi podatek katastralny? Dzisiaj sprawdzam.
To jest podatek, który jest przeciwko sensowi życia ekonomicznego. To jest tak, że większość z nas, większość Polaków inwestuje we własne mieszkania, bo nie ma możliwości inwestowania w przemysł, w maszyny, w złoto, w dolary i tak dalej, więc inwestuje w to, co ma. I teraz od wartości tego mieszkania, które może być odziedziczone, może być nabyte albo kiedyś za minionej słusznie epoki otrzymane czy wykupione, dziś stanowi zdecydowanie wyższą wartość.
Zdaniem Międzynarodowego Funduszu Walutowego to dobry pomysł, rekomendowany do wprowadzenia w Polsce. Gdyby do tego doszło, obciążenie dla właściciela mieszkania wartego sześćset tysięcy złotych mogłoby wzrosnąć nawet o pięćset złotych miesięcznie. Kontrowersyjny podatek katastralny naliczany byłby od wartości nieruchomości, a nie jak obecnie od jej powierzchni. Międzynarodowy Fundusz Walutowy podkreśla potencjał podatku w zasileniu budżetu państwa.
Na przykład mieszkańcy Warszawy będą karani za to, że ich mieszkania będą czterokrotnie więcej warte niż takie samo mieszkanie na przykład w Grodzisku Mazowieckim. Więc powiem, że jest to wysoko niesprawiedliwy podatek, segregujący niejako no, rynek nieruchomości.
Jak jest obecnie? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku podatek od nieruchomości ulegnie niewielkiemu wzrostowi. Stawka maksymalna wzrośnie do jednego złotego dwunastu groszy za metr kwadratowy. Dla przykładu podatek za pięćdziesięciometrowe mieszkanie wyniesie do pięćdziesięciu sześciu złotych rocznie.
To, co rząd wysłał do Komisji Europejskiej, ten plan, tak zwany plan budżetowo-strukturalny, mówiący o oszczędnościach i redukcjach deficytu sektora finansów publicznych w latach dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, no, dobitnie świadczy, że będą zarówno cięcia wydatków, jak i najprawdopodobniej podwyżki podatków. Żeby zredukować deficyt sektora finansów publicznych rocznie w każdym roku około czterdziestu miliardów złotych, to w oczywisty sposób trzeba ograniczać i wydatki, ale także podnosić dochody budżetu państwa.
Drogo.
Dla nas kiedy było tanio? Zawsze było drogo.
Jak dla emeryta to drogo. Niestety, bo nie na wszystko sobie można pozwolić.
O tym, że ceny idą w górę, mówią i Polacy, i dane Głównego Urzędu Statystycznego. Stopy procentowe są jednymi z najwyższych w Europie, a to przekłada się na rosnące raty kredytów. Polacy zacisnęli więc pasa. Ale zdaniem szefa resortu finansów to dobrze, że Polacy mają mniej pieniędzy na wydatki, bo będą mogli więcej oszczędzać.
Utrzymują się wysokie stopy procentowe, które skłaniają Polaków naturalnie do tego, aby trochę więcej oszczędzać, trochę mniej kupować w sklepach i faktycznie widzimy to chociażby w danych dotyczących sprzedaży detalicznej. No to jest dosyć naturalny proces tak zwanej odbudowy, odbudowy oszczędności.
Tyle, że w kieszeniach Polaków po opłaceniu rachunków wcale dużo nie zostaje. Więcej płacimy już praktycznie za wszystko. Od rachunków za prąd przez internet i telewizję, po wodę, wywóz śmieci, a także czynsz.
Niestety trafiamy na podwyżki w takich naszych bezpośrednich i, i, i najważniejszych, kluczowych wydatkach. Szczególnie jest to męczące i dotkliwe dla osób, których energia elektryczna, ciepło czy też żywność stanowi duży kawałek ich przychodów.
Opozycja nie ma wątpliwości, że rząd nie ma planu na wypracowanie oszczędności dla Polaków. Jest przeciwnie, będzie wprowadzał kolejne opłaty i podatki, także te rekomendowane nam z zagranicy. Z ogłoszeniem zmian poczeka jednak do połowy przyszłego roku. Dlaczego?
Te wszystkie zmiany mają być wprowadzane na jesieni przyszłego roku, po wyborach do Pałacu Prezydenckiego, więc ja nie mam cienia złudzeń, że ten rząd w Polsce wprowadzi podatki, jak tylko będzie mógł, dlatego że to widać wyraźnie, że nie potrafią rządzić państwem, nie potrafią korzystać z tego, co mają, to będą sięgali do naszej kieszeni.
A to niestety znowu nie są dobre wiadomości dla interesu ani całej polskiej gospodarki, ani naszych portfeli.